Halo, ponownie witam Państwa, e, witam Państwa Dawid Michnowicz z hali w Łapczycy, gdzie e, reprezentacja Nalfu jeden rozgrywa e, eliminację Pucharu Polski. Jesteśmy już po pierwszym meczu naszej drużyny, która wygrała z drużyną, z drużyną Parkersu cztery do zera. Teraz naszym przeciwnikiem jest drużyna Świętego Pawła, która przed chwilą właśnie zakończyła swój mecz z Błękitnymi Krzeczów, przegrywając go jeden do zera po wyrównanym, wydaje się, meczu. Nasi przeciwnicy na pewno będą troszeczkę, wydaje się, ten podmęczeni, ale nie w tym upatruję naszej szansy, gdyż, tak jak Państwu wspominałem przy okazji wcześniejszej transmisji, mamy naprawdę mocny, mocny skład, no i tutaj oczekujemy od naszych kolegów, od naszych chłopaków pewnego i gładkiego zwycięstwa, ale o które na pewno nie będzie, nie będzie łatwo, bo pierwszy mecz pokazał, że jak drużyna umiejętnie i bardzo mądrze ustawi się trójką w obronie, to naprawdę ciężko jest stworzyć sobie jakąś dogodną sytuację. No i wtedy właśnie o, często o wyniku decydują umiejętności bądź klasa jednego czy tam dwóch zawodników, tak jak to było, oglądaliśmy podczas pierwszej transmisji, gdzie właśnie dwójkowa, e, dwójkowe akcje między Mateuszem Kapustą a Damianem e, Świątkiem e, spowodowało, że strzeliliśmy dwa gole i na pewno spowodowało to też również, że grało nam się dużo, dużo e, łatwiej. Obie drużyny już są gotowe, gotowe do rozpoczęcia meczu. Drużyna naszych kolegów wystąpi, wydaje mi się, zaczną w takim samym składzie, w takim samym składzie jak pierwszy mecz, a więc będzie to trójka z Brotermu, czyli Tomasz Skałbania, Damian Świątek, Mateusz Kapusta i Tomek Bielach z Venatores. I po czterech czy trzech minutach będzie zmiana na drugą czwórkę. W bramce jeszcze Marek Hamryszczak, a więc, a więc czwarta, czwarta osoba z Brotermu. Pierwsze, pierwszy mecz, tak wspominałem, pewne zwycięstwo cztery do zera powoduje to, że mamy naprawdę bardzo fajną i klarowną sytuację w, gru-, w grupie. Prowadzimy na y, pierwszym miejscu. Y, I tutaj, tak jak już wspominałem, liczymy, liczymy na kolejne, kolejne widowisko, które nas zadowoli i przede wszystkim y, wygraną. Słyszeliśmy syrenę przywołującą już naszych zawodników, aby się ustawić, ale aby rozpocząć grę. Żadnych tutaj niespodzianek w naszym składzie nie ma. Mamy już chyba żelazne, można powiedzieć, czwórki. Jeżeli kontuzje czy jakieś tam inne nieprzewidywane sytuacje się nie wydarzą i oby się nie wydarzyły, to będziemy takimi czwórkami chyba rozpoczynać i takimi czwórkami grać.
I rozpoczyna Mateusz Kapusta, Damian Świątek, Tomasz Skałbania, czyli trójka z Brotermu. Jeszcze na bramce mamy czwartego Marka Amryszczaka i jeden rodzynek w postaci Tomasza Bielacha z Venatores. Tutaj Mateusz Kapusta nabił, do, nabił tutaj swojego przeciwnika, tak się nie zgadza, ale ewidentnie to było widać, że go tak musnął. I teraz Mateusz Kapusta szukał tutaj swojego partnera klubowego Damiana Świątka. Mateusz Kapusta do Tomasza Skałbani. Tomasz Skałbania do, Mat, do Damiana Świątka. Jak tego Damian nie strzelił, to naprawdę pozostanie zagadką. On chyba to będzie wiedział. No taki zawodnik o takiej klasie to powinien z zamkniętymi oczami bramkę strzelić, jeszcze pytając się bramkarza, w który róg ma mu po, posłać piłkę. Ale teraz bardzo nieodpowiedzialne zagranie bram, bramkarza, który podał piłkę po, prosto pod nogi Damiana Świątka, ale z tej akcji na nasze nieszczęście nic nie wyszło. Teraz bardzo dobry odbiór Tomasza Skałbani i, i uspokojenie gry Mateusz Damian, przepraszam, Świątek do Mateusza Kapusty, ten zbyt mocno niecelnie do Tomasza Skałbani. I ustawiliśmy już obronę. Tomasz, Tomasz Bielak do końca, do końca i po, piłka po rękach Marka Hamryszczaka, będzie rzut, rzut rożny dla naszych gości. No musimy, musimy tutaj troszeczkę ożywić naszą grę, bo wydaje mi się, że nasi koledzy jakby jacyś tacy zaspali, czy wyszli, wyszli na ten mecz. Ale to może mi się tylko tak wydaje. Teraz Damian Świątek z lewej strony, Mateusz Kapusta ponownie do Damiana Świątka. Czy będzie uderzał, czy będzie szukał indywidualnie Damian Świątek? Na szczęście dla niego nie stracił piłki. Tomasz Bielak do Tomasza Skałbani. Mateusz Kapusta jest niepilnowany Damian Świątek, ale nie było jak do niego zagrać. Tomasz Tomasz Bielak, kasuj to. Brawo, brawo, bardzo umiejętnie Tomasz Tomek Bielak tutaj przepuści piłkę do Marka Ambroszczaka. Teraz Mateusz Kapusta, ale za lekko, za lekko, niecelnie do ten, ale może teraz Mateusz Kapusta do Damiana Świątka, czy będzie jeden do zera? Damian Świątek, Damian Świątek i co, i co, i co, bawi się, bawi się, bawi się i, i szerzesz w końcu, no kurczę, nie dużo naprawdę <laughs> brakło, no trwało to naprawdę dobrych kilkanaście sekund. Pokazał też naprawdę próbkę swoich wysokich umiejętności technicznych Damian Świątek. Szkoda, szkoda dla nas, że nie udało mu się tego zakończyć golem. I aut dla nas tutaj widzieliśmy, że zawodnik drużyny Świętego Pawła grający z numerem czternastym chciał nabić Mateusza Kapustę niecelnie i teraz Mateusz Kapusta do Tomasza Bielacha, który pod presją do Tomasza Skałbani, ten spokojnie do Marka Amryszczaka, nie ma co rzeczywiście na siłę pać. Damian Świątek w środku ma, ale indywidualnie Damian Świątek, Damian Świątek do Tomasza Skałbani, do, ten pewnie do Damian Świątek i poprzeczka, już trzecie chyba uderzenie Damiana Świątka, no powinien mieć co najmniej dwie bramki, ale teraz Tomasz Bielak, Tomasz Bielak do Tomasza Skałbani, ponownie ten Tomasz Bielak, Tomasz Skałbania, Mateusz, Damian Świątek, no jak to nie wpadło, jak, no jest w końcu, w końcu. W końcu, no już normalnie po prostu już sam widzimy, zaklnął <laughs> siarczyście pod nosem Damian Świątek, bo jak to po prostu nie, nie wpadło, ale bardzo fajnie, że się w końcu udało, wepchnął to, wepchnął to, już nie powiem czym, ale to wepchnął. Eee, ważne, że do sieci, ważne, że jest jeden do zera i ważne, że prowadzimy.
W międzyczasie e, zmiana całej czwórki na boisku. Widzimy z numerem szóstym Daniela Klima, z czwórką Dominika Karasia, z dziesiątką Szymona Burkata, który teraz wziąłem piłkę, zajmuje do, do Daniela Klima, Daniel Klim do Szymona Burkata, który uderzał, ale tutaj na wślizgu obrońca drużyny Świętego Pawła to wybił, ten strzał nie miał chyba, wydaje się, szans zaskoczyć bramkarza gości, bo było uderzenie stosunkowo słabe. I jeszcze widzimy na boisku z numerem trzecim Krzyśka Cholewickiego, który właśnie teraz przy piłce zagrywa do Szymona Burkata. Szymon Burkat tutaj do Dominika Karasia, Dominik Karaś do Daniela Klima, bardzo ładna, bardzo ładna dwójkowa akcja Dominika Karaś, właśnie to, to z czego słynie, czyli bardzo dobre asysty, bardzo dobre podania zagrał, no a Daniel Klim, no poprzedni mecz tak samo Tak samo rozpoczął, czyli od trzech strzałów, skończyło się to tak, że skończył z dwoma golami. Powiem szczerze, że myślę, że nie mielibyśmy nic przeciwko, jakby w tym meczu było dokładnie tak samo. Niech Daniel strzeli dwie bramki, a nawet albo cztery. Teraz bardzo ładna Szymon Burkat podał bardzo ładne zagranie od Daniela Klima, który tutaj krzyczał, żeby mu odegrał. Fajna dwójkowa akcja, bardzo ładnie to wyglądało. Teraz Krzysiek Cholewicki do Daniela Klima, który indywidualnie z dużego palca. Daniel Klim, Daniel Klim szukał chyba tutaj Dominika Karasia, ale na wślizgu ofiarnie obrońcy Świętego Pawła wybijają na rzut rożny. Teraz Dominik Karaś do Szymona, ale ten Burkata trzeba tutaj wracać. Nie może być tylko sam Krzysiek Cholewicki. Wrócił Dominik Karaś i na szczęście piłka trochę go Piłka trochę go nabiła, ale dzięki temu wyjaśnił sytuację. Już jedziemy z kontrą. Burkat. Burkat indywidualnie, czy zagra do Dominika Karasia? Nie, chyba wydaje się, zagra będzie do Daniela Klima. Daniel Klim indywidualnie będzie strzelał. Daniel Klim po długim rogu bardzo dobre uderzenie, bardzo dobra próba, niecelnie. No to jest drugi strzał, więc jeżeli będzie tak samo, tak samo skuteczny jak w poprzednim meczu, to jeszcze jeden niecelny strzał, a później oczekujemy, Daniel, od ciebie co najmniej dwóch goli. Za łatwo, za łatwo tutaj dał się ograć Dominik Karaś, ale Krzysiek Cholewicki no, bardzo umiejętnie naprawił błąd w ustawieniu naszego, naszego gracza. I takimi strzałami to nawet jakby piłka jakimś cudem szła w światło bramki, nie została zablokowana, to raczej nie było opcji, żeby zaskoczyła takiej klasy bramkarza, jakim jest Marek Hamryszczak. Pięć, niecałe już szósta minuta gry do, dobiega końca. Prowadzimy jeden do zera po bramce Damiana, Damiana Świątka. Teraz Marek Hamryszczak tutaj do Daniela Klima, musi uważać, bo bramkarz wyszedł. Daniel Klim i po nodze, po nodze tutaj gracz z numerem piątym naszej, ale powinno być, był tak, było rzeczywiście. Ma tutaj ten słuszne pretensje, ma tutaj Daniel Klim, ale teraz niedużo, niedużo brakło, byśmy stracili bramkę, której nie powinniśmy stracić, bo tu naprawdę bardzo dobry strzał w słupek, później jeszcze dobitka, ale bardzo fe-, fenomenalnie zachował się Marek Hamryszczak. A kończąc poprzednią myśl, Daniel Klim miał tutaj uzasadnione pretensje, bo po jego strzale piłka otarła się jeszcze o gracza drużyny Świętego Pawła i powinien być rzut rożny dla NALF jeden. Widzimy w międzyczasie zmianę tak całej czwórki.
Mateusz Kapusta, Mateusz Kapusta przy piłce dobrze chciał sobie tutaj wypuścić, zagrać, już tam widział kątem oka uciekającego z prawej strony Damiana Świątka i zapewne miał w myśli chęć do niego zagrania. Tu Tomasz Skałbania bardzo ofiarnie zagrywał do Damiana Świątka. Tomasz Bielak bardzo dobrze przerwał tą akcję. Teraz ustawmy to, bo troszeczkę chaosu się wkradło. Ustawmy, ustawmy się na swoich pozycjach, czekajmy, czekamy na przeciwników. I I strata, strata, niecelne, niecelne zagranie, chwila spokoju. Piłkę z autu będzie rozpoczynał Tomasz Bielak do Krzyśka Szali, który w międzyczasie zmienił Marka Mryszczaka. Tomasz Skałbania, Tomasz Skałbania do Damiana Świątka. Damian Świątek, czy chciał zagrać do Mateusza Kapusty, czy chciał strzelać, to chyba on wie. On chyba tylko wie, nasz, na jego nieszczęście piłka nie dotarła do adresata bądź do sieci. I goście, nasi przeciwnicy, właściwie, gospodarze, przepraszam, bo oni są gospodarzami w tym meczu, rozpoczynają kolejną akcję. Naciska tutaj Tomasz Bielak, on już nie odpuści i bardzo, i bardzo umiejętnie spowodował, że nasz przeciwnik stracił, stracił piłkę, ale tu Mateusz Kapusta zbyt optymistycznie, zbyt optymistycznie chciał tu zagrać do Damiana Świątka. Słyszymy, jak tutaj Tomek mówi powoli, rzeczywiście nie ma co na siłę pchać, bo ta gra czasami taka wydawa, wydaje się taka rwana, taka szarpana, a to kilka naprawdę te, fajnych teraz ofiarnie Tomasz Bielak do Damiana Świątka, Damian Świątek, Tomasz Skałbania, ponownie Tomek Skałbania, wydaje się, że chyba nie ma kto tu szczelić, każdy chce być asystentem. Teraz Damian Świątek, ale jego strzał broni bramkarz. No widzimy, że tutaj to chyba właściwie trzech zawodników może być królem asyst czy w tej, w tej czwórce, a prawdziwym goleadorem to Damian Świątek. Nie będzie to chyba nikomu przeszkadzało, jak będą strzelać. Teraz bardzo dobre zagranie do, do Mateusza Kapusty. Wydawało się, że mógł chyba uderzyć od razu z pierwszej piłki. Nie ma, nie ma, nie ma tutaj faulu. Mówiłem przy okazji pierwszej, pierwszej transmisji, że sędziowie pozwalają na dużo. Teraz Tomasz Bielak, ale ponowne, ponowne niecelne zagranie Mateusza Kapusty. Nie może tak grać. Teraz Tomasz Skałbania chciał tutaj siatkę założyć i, i out dla, dla naszych gości. Ustawmy się. Tutaj Tomek, masz tyle zawodnika, więc musisz, o właśnie o nim mówię. Dobrze się złożył, dobrze się złożył, ale na nasze nieszczęście piłka yy, tyleż mocno, co niecelnie po jego strzale. Zmiana naszej czwórki. Krzysiek Szala tutaj oczywiście do Daniela Klima, ale to nie miało niestety dla nas się prawa yy, udać. Niedużo brakło, żeby się Twarda, twarda męska gra. Twarda męska gra, sędziowie na to y, pozwalają. Jeżeli nie ma faulu, nie ma przewinień y, gry niezgodnej z przepisami, no to jesteśmy jak najbardziej za. Nie było tu ani grama dozy brutalności, więc teraz y, dobrze przejął Dominik Karaś do Daniela Klima, ten ponownie do Dominika, do Dominika Karaś, Dominik Karaś, Daniel Klima, Daniel Klim, Daniel Klim to musi być, czy nie Dominik, Dominik Karaś już y, upadał, więc, więc trudno było uderzyć, y, uderzyć. No Daniel Klim to było jego trzecie, trzecie uderzenie, więc teraz y, każdy jego strzał to musi być gol, bo inaczej innej opcji nie bierzemy. Czwarte? Aha, tutaj mi kolega z reżyserki, przepraszam, podpowiada, że to było jego czwarte, czwarte uderzenie, więc niestety Daniel nie poprawi swojego wyniku, ale miejmy nadzieję, że ukuje po raz kolejny i bramkę, bramkę strzeli, która pozwoli nam tutaj na spokojniejszą grę, bo wynik jeden do zera to jest naprawdę, nie trzeba mówić, niebezpieczny wynik, ale może teraz Dominik Karaś do Daniela Klima, który swoim firmowym strzałem z dużego palca tyle, ile fabryka dała, ale niestety niecelnie. Półtorej minuty do końca. Widzimy, że drużyna Świętego Pawła to nie jest absolutnie byle jaka drużyna, naprawdę bardzo umiejętnie, umiejętnie bronią, skracają, zawężają pole gry i sędziowie teraz odgwizdują przewinienie, tak, przewinienie naszych graczy. Musimy się ustawić, ustawić mur, który będzie dwuosobowy, tak coś czuję. Krzysiek Cholewicki chyba i Szymon Burkat. Na szczęście nasi gracze nie ustawiają się na słupku, więc to możemy tak bronić. Tutaj Dominik Karaś i, i broni Krzysiek Szala. Jak to nie wpadło na nasze... Mieliśmy naprawdę dużo szczęścia. Dobrze, że tutaj Krzysiu naprawdę ma niesamowity refleks. Niesamowity refleks, bo piłka już tam na linii właściwie bramkowej, czy może tam przed linią bramkową zatrzymał. Syrena oznaczała, szczerze mówiąc, nie wiem co, bo do końca meczu, a że trzeci, trzeci faul. Trzeci faul, bo możliwe to oznaczało, bo już przy czwartym przewinieniu będzie przedłużony rzut karny, który na pewno będzie wykonywał Daniel Klim, tak samo jak zapewne ten rzut wolny. Nie ma opcji, żeby Daniel tutaj chyba rozegrał czy komuś podał, tylko pewnie zamknie oczy i pierdyknie tyle, ile fabryka dała. To właśnie to, co mówiłem, Daniel Klim, dobry strzał, piłka odbiła się tam od któregoś z zawodników, tutaj jeszcze dobijał Szymon Szymon Burkat. osiem sekund do końca, ustawmy się, nie dajmy sobie teraz stracić bramki i chyba już nam się nic w tym meczu nie może zdarzyć. Tak jest, sekunda, koniec, słyszymy syrenę oznaczającą koniec tego spotkania, które było na pewno trudniejsze niż pierwsze spotkanie, ale najważniejsze, nasza drużyna pokonała przeciwników jeden do zera. Dziękuję i do usłyszenia.
No widzisz, ale tak znowu.